Witam Was serdecznie w 22 części naszych kronik. Na początku chciałbym Wam pokazać pewnego dość opornego gościa z Chin, który był na naszym serwerze i nie potrafił zrozumieć, że jestem tam adminem i nie powinien ze mną zaczynać.
No, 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 no.
I am admin on that server, please don't attack me. I have good mode, you can kill me.
No, no, no.
Hey! Hey you, or you fucking give me back or ban, look upstairs, mate. Do you want fucking ban? I am fucking admin, so don't take my fucking car, okay? Hey you Chinese fucker, open the door. Or you open the door or I fucking put C4. You have just 5 seconds.
Are you fucking idiot?
Fuck you.
You don't understand I am admin.
Fuck you.
You can't, I am admin.
Fuck you. Fuck you. Fuck you.
Look your house, I put C4 on your house.
Fuck you. Fuck you. Fuck you.
You fucking China bitch.
Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you.
You can't kill me, idiot! You can't kill me!
No.
Yes, I put C4 on your house. If you are too stupid, don't understand, I am admin. Proszę odejść stąd.
My chcieliśmy zabić ich.
Nie, nie, bo ten on jest jakimś debilem, ja rozpierdalam mu chałupę i bana dostaję.
To oni nam ukradli tego, jak to się nazywa?
I'm sorry.
Detonatora.
I'm sorry. I'm sorry.
What do you mean I'm sorry?
I'm sorry.
How many... Ej, nie strzelajcie, nie strzelajcie.
I'm sorry. I'm sorry.
How many times I have to tell you that?
I'm sorry.
How many fucking times, huh? Are you fucking idiot? One more time, mate, and you have ban. Do you understand that? Do you understand? Skoro już jeszcze jesteśmy przy obcokrajowcach i od razu chciałbym zaznaczyć, nie jestem żadnym rasistą, ten film nie miał na celu nikogo obrażać, żadnych uczuć ani nic, on miał tylko rozśmieszyć. To pokażę wam jeszcze jedną interwencję admina. Otóż pewien Turek, który gra u nas, poprosił admina, żeby do niego przyszedł, bo miał sprawę. Ja przyszedłem i zobaczycie, jak to wyglądało, a później zobaczycie moją standardową wizytę w czyimś domu na naszym serwerze, jak jeszcze by...
What is this?
Stop! Stop! Don't run! No one kill you! Nie strzelajcie do niego!
Okay, stop.
Don't shoot!
Okay.
What's up? Nie strzelajcie, odejdźcie, ja z nim pogadam.
What is this? Admin, you admin?
Yes, I am admin, yeah.
What? No problem, please.
Yes, I am admin. Try kill me, you can...
No problem, please.
What's happened, mate? I am ad...
Oh, okay, bye, okay.
Bo ja go wyjebałem, ty! Patrz, on spadł!
Co ty z tym kładem zrobiłeś?
Widziałeś to? Jak z brzuszka się wali,
No,
O
kurwa!
<laughs>
Ja pierdolę, dobre.
no nieźle.
Ej, zostaw go tam!
No i co żeś zrobił?
Oj, już go zrzuciłem na dół.
To nie ja, to on. I tak zginął, może cię zabić.
Allah Akbar!
Umiesz tam wjechać? Tak, dobrze.
Tylko tu wolno musisz jechać. I trochę w prawo.
No i tutaj w prawo. I jedziesz pełną!
Już, kurwa! Nie, pierdolę to. Mam dość, idę się zabić. Nie podchodzić tu. Dajcie mi skończyć z sobą, odejdźcie. Ja chcę umrzeć!
Idę z tobą! Arachak!